Skwerze Kościuszki w Gdyni i dyskutują o teraźniejszości. Prawda? Skarżą się jeden do drugiego, że jest taka inflacja, że te ceny i żywności i inne codziennie rosną w górę. I w pewnym momencie jeden mówi, wiesz co, wszystko wszystkim, ale najgorsze, że znowu jachty podrożały. Tak. Na weselach, jak jest 24, śpiewa się też przyśpiewki ludowe. Na pewno każdy z Państwa był na weselu i wtedy śpiewa się taką przyśpiewkę. Ona temu winna, prawda? Znamy to wszyscy. Tak, ale ja usłyszałem nową wersję kilka lat temu tej przyśpiewki. Tam młodzież ją zanuciła. Tam jedno brzydkie słowo jest, ale myślę, że muszę je zaśpiewać, żeby charakter tego, co wymyślili, oddać. Brzmiało to w ten sposób. Ona temu winna, ona temu winna, pocałować go powinna. On się z nią ożenił i się tego nie bał. Nawet nie wie, jak się wjebał. Tak, ale oni śpiewali tę przyśpiewkę, jak pan młody do toalety poszedł. Także to nie było tak zupełnie na żywca. I jeszcze jeden dowcip z tego serialu, w maju tego roku go usłyszałem, też tam brzydkie słowo jest, ale tu sami dorośli są. Dwóch licealistów wtedy podeszło do mnie przy Neptunie, mieliśmy czas wolny, mówią, panie przewodniku, fajny dowcip wymyśliliśmy. Ja mówię, jak fajny, to mówcie, może mi się przyda. Mówią tak, spotkało się dwóch licealistów i zawzięcie dyskutują o swojej szkole. I w pewnym momencie jeden drugiego zapytał, a czy wiesz, czym się różni wibrator od pana dyrektora naszej szkoły? A on mówi, no nie wiem. Nasz dyrektor to prawdziwy chuj. No młodzież mamy zmyślną, prawda? Potrafią różne rzeczy wymyślać. Tak, teraz mamy, proszę Państwa, po naszej prawej ręce tę wysoczyznę elbląską, wznoszącą się 200 metrów nad poziomem morza. Piękny park krajobrazowy. Tu cztery ścieżki piesze prowadzą do miejscowości Kadyny, leżącej po drugiej stronie zalewu, jak patrzymy od strony Krynicy czy od strony Stegny. Jest taki park Bażantarnia. Tam jest ścieżka rowerowa, ścieżka piesza, ścieżka dla tych z kijkami. Nawiasem mówiąc, proszę Państwa, ja miałem taką grupę w tym roku emerytów, prawda? Bo zawsze jest tak, że krzyczą, o, za szybko idziemy, za szybko idziemy. Tym razem miałem grupę emerytów pań, które codziennie trenują z tymi kijkami. To ja musiałem wołać, dlaczego tak szybko panie biegną, prawda? I ja ciągle byłem na końcu. No, zdarzyło mi się tak po raz pierwszy, że panie emerytki tak wytrenowane były, że proszę Państwa, coś niesamowitego to było.
Tak, tutaj jak spojrzymy na mapę Polski,